Jak czytam swoje, swoją prozę.
Tak, jak w szkole.
To jest rozdział pod tytułem Dreszcze. Jestem zmęczony. Trzęsą mi się ręce, staram się ogarnąć, przypomnieć sobie wczorajszy dzień, przypomnieć sobie, co miałem dziś zrobić. Wpadam w panikę, pułapkę niepamięci. Śpię po kilka godzin, przez resztę nocy i znaczną część dnia leżę niespokojnie, pocę się i drapię bez przerwy, rzucam po cuchnącym łóżku, wstaję co jakiś czas po szklankę wody i jeść prawie nie mogę. Brzuch mam wciąż opuchnięty. Alkohol przyjmuję w bardzo małych dawkach, białe rozcieńczone wino, wypijam dwa kieliszki i wstrząsają mną dreszcze. Nie pamiętam, co robiłem wczoraj, nie wiem, jaki dziś dzień, ale przez głowę przelatują mi tysiące scen, fragmentów rozmów, twarze, uśmiechy, kształty, anegdoty, wspomnienia z jakiejś bardzo odległej przeszłości, której nie lokalizuję w czasie, ale która z pewnością do mnie należy. Pachnie świeżo skoszona trawa, leżę przy zachodzącym słońcu na materacu obok rozstawionego namiotu, wokół moi kumple, których imion nie pamiętam, śmieją się do mnie, ktoś tańczy z butelką w dłoniach, ktoś gra na gitarze, czuję się młody i szczęśliwy, ale nie mam sił podnieść się z tego cholernego materaca. Z namiotu wystawia głowę śliczna dziewczyna, ma rude, upięte z tyłu włosy i mnóstwo piegów i śmiesznie zadarty nos. Przypala papierosa i macha do mnie, a ja nie wiem, kim jest. Przeszukuję pamięć, nie znałem nigdy rudej piegowatej dziewczyny, myślę, ale ona mnie skądś zna. Wpadam w panikę, gdzie jestem, kim ona jest, kim są moi pijani kumple. Gryzę się w swędzące, spocone ramię, gryzę się, by odegnać lęk, by potwierdzić, że jeszcze istnieje, że istnieje wokół mnie jakaś rzeczywistość. Dreszcze. Czuję zapach moczu. To mój kumpel Max, który leży obok mnie na trawie pijany, rozpiął rozporek i obsikał się w malignie. Rozstawiliśmy namiot na dziko obok przystanku autobusowego, bo autobus długo nie nadjeżdżał. To były wakacje. Wypiliśmy dużo piwa. Ja wciąż trzymam w dłoni niedokończoną butelkę z brudno-zieloną etykietą z wizerunkiem wiatraka. On ściska w palcach zwiotczałego penisa, zaszczał sobie spodnie i koszulkę na brzuchu. Odganiam natrętne muchy i czuję, że zaraz będę żygał. Kiedy ja ostatni raz żygałem? Może to było w Sztynorcie, gdy wychodziłem niepewnym krokiem z wielkiej knajpy o nazwie Zenza, w której mój przyjaciel Max poderwał jakąś zwariowaną pankówę, brzydką jak noc, wracała z Jarocina, nie pamiętam dokąd jechała, może do Kętrzyna. Ja szedłem do przycumowanego w porcie niewielkiego jachtu Bingo. Uczepiła się mnie za ramię, pytała, co z nią będzie. Nie wiedziałem, dlaczego mnie pyta ta zwariowana pankuwa, którą Max tej nocy wykorzystał, a potem wyrzucił w noc na zbity pysk, w ciepłą letnią noc. Myślałem przez chwilę, żeby ją przytulić, ale zabrakło mi odwagi i odszedłem. Może to wtedy żygałem po raz ostatni. Albo w Węgorzewie na polu namiotowym Rusałka, kiedy piliśmy piwo od ósmej rano, od otwarcia sklepu i wrzucaliśmy puste butelki do jeziora, a ja dźgnąłem kogoś nożem, dla żartu chyba to zrobiłem i ktoś inny wezwał milicję, <clears throat> ale my piliśmy dalej, na nic nie zważając, lekko dźgnąłem, a zrobiła się z tego awantura. I mocno pałą oberwałem, ale zostawili mnie, bo chyba nie chciało im się mnie nieść do suki, od jeziora do drogi był spory kawałek. A potem piliśmy dalej, do nocy. Każdy z nas wypił wszystko, co miał, a nam było mało i poszliśmy szukać więcej, może to wtedy żygałem ostatni raz. Dreszcze. Zimno w pokoju, Obwijam się mokrą kołdrą, śmierdzi moczem, moim moczem, nie ma tu żadnego kumpla Maxa, nie pamiętam już żadnego Maxa. Może to ten, który myje okna w wieżowcach i zgarnia za to wielki szmal, a może to mały chłopiec, który hodował rybki, aż pewnego dnia mu się znudziło i wlał do akwarium płyn do przeczyszczania rur, kreta tak zwanego, i rybki wypłynęły na powierzchnię ku oburzeniu rodziców. Widzę jego okrągłą twarz i skręcone w loki ciemne włosy, przeciera oczy, dopiero co się obudził, sięga po resztkę wina, która została z poprzedniego wieczoru, przełyka niewielką porcję, potem pociąga więcej i płucze winem usta. Drobna blondynka szarpie moje ramię, coś mówi, ale nie rozumiem ani słowa. Śmiejemy się z Maxem, odbieram od niego butelkę, dopijam do końca i rzygam tej dziewczynie na jej jasną sukienkę wielkie czerwone kwiaty, rozkwitły jak maki, a powietrze jest takie rześkie. Znów deszcz, dreszcz. Zaciskam z całej siły powieki i zaczynam liczyć w myślach. Liczę, bo tyle jeszcze potrafię, bo pozwala to odegnać porwane wspomnienia. Liczę do stu, a może do tysiąca. Nie pamiętam końca, nie pamiętam już chyba nic. Ocknij się. Szarpie mnie Disorder. Staram się uśmiechnąć, ale wychodzi jakiś grymas bólu. Idź się umyj, cały się zaszczałeś. Powietrze gęsto od smrodu, widzę, jak Disorder otwiera okno. Czuję chłodny powiew, czuję, że mogę oddychać. Próbuję się zwlec z materaca, wywracam się. Moje stopy spętane są mokrą kołdrą, błagalnie patrzę w znajomą mi twarz. Wody. Podaje mi szklankę. Wina. Podaje mi niemal pustą już butelkę. Mieszam jedno z drugim i wolnymi łykami przełykam. Weź ty się ogarnij, słyszę jego głos, ale obraz mi się rozmywa i znowu mnie nie ma. Nurkuję gdzieś nie wiem gdzie, w ciszę i mrok. Nie ma już melanży, nie ma już punk rocka, nie będzie już kobiet. Nie będzie więcej zabawnych historii. Pozostały niespełnione marzenia i sterta zapisanych kartek. Jesteśmy sami, Disorder i ja.